Andrzej nigdy nie należał do zazdrośników, a tym bardziej nie lubił skandali związanych z wyjaśnianiem relacji. Nie cierpiał też paranoi, ogólnie był rozsądnym, a nawet zimnokrwistym człowiekiem, który potrafił trzymać emocje w ryzach. Taka sama była żona Andrzeja, Maria, jej piękna twarz zawsze była spokojna i pogodna. Niebieskie oczy przypominały bezkresne letnie niebo, ale pewnego dnia spokój został zakłócony. Pewnego razu, wracając do domu z pracy, Andrzej nagle zauważył, że w salonie czegoś brakuje. Przeszedł tam i z powrotem, na wszelki wypadek zajrzał pod kanapę, gdzie nie znalazł nic oprócz warstwy kurzu i dawno zapomnianych skarpetek. Potem Andrzej przyjrzał się wiszącemu na ścianie dużemu obrazowi, na którym przedstawione było morze i kołysząca się jacht. Obraz jak obraz, nic szczególnego. Przez kilka lat zupełnie się nie zmienił, tylko morze stało się nieco błędsze. Zrezygnowany z poszukiwania przyczyny swojego niepokoju, Andrzej usiadł na kanapie i nagle olśniło go. No jasne, jak mógł się nie domyślić, w salonie brakowało czegoś bardzo ważnego. A gdzie zając? Zapytał Andrzej Marię, która wyszła z kuchni. Żona spojrzała na niego i obojętnie wzruszyła ramionami. W swoim lekko znoszonym różowym szlafroku i ogromnych futrzanych kapciach wyglądała jak mała, bezbronna dziewczynka. Zając? Spytała. No tak, zając, ten, który zawsze tu siedział. Mój prezent dla ciebie na urodziny. Maria odpiła z filiżanki i niewinnie się uśmiechnęła. Ach, zając! Zawołała. Tak, tak, oczywiście, tu chodzi o to. Usiadła obok Andrzeja, obejmując filiżankę obiema rękami. Już go nie ma, westchnęła Maria. Grom go rozdarł, najpierw użył go do zabaw, a potem porwał na strzępy, to wydarzyło się 3 dni temu, w poniedziałek. Andrzej odchylił się do tyłu i założył ręce za głowę. Dziwne, powiedział, patrząc w sufit. Grom nigdy nie niszczył rzeczy. Co mu odbiło? Pewnie jakiś skok hormonów, pospieszyła z odpowiedzią Maria. Wiosna mu się włączyła, zachciało mu się miłosnych uniesień. Mąż gwizdnął przenikliwie i z sypialni wypadł wielki pies o gęstej szarej sierści i odstających na boki uszach. Nie zwalniając, wskoczył na kanapę i usiadł między panem a panią. Słodko ziewnął, polizał najpierw Andrzeja, potem Marię, zostawiając na ich twarzach błyszczący ślad. Widzisz, jak cię kocha. Zwrócił się do żony Andrzej, głaszcząc rozradowanego Gromę. Idioci! Mruknęła ledwie słyszalnie Maria, dobijając zimną kawę. Z kim ja do cholery żyję? Wstała i skierowała się z powrotem do kuchni, żeby pobyć sama, ale dochodząc do drzwi, zatrzymała się. A co z zającem? Zapytała męża. Andrzej opadł zmęczony na kanapę i machnął ręką.
Tam. Mruknął. Kupię nowego, masz przecież niedługo urodziny. Maria się uśmiechnęła i poszła do kuchni. Zając był dopiero początkiem. Kolejną dziwnością, jaką Andrzej odkrył w swoim mieszkaniu, było zniknięcie wszystkich jego dziecięcych książek, do których wciąż miał sentyment. Leżały zawsze w schowku, w wielkim pudle po starym telewizorze. I Andrzej co jakiś czas zaglądał tam, żeby odświeżyć sobie dawne wspomnienia. Poza książkami schowek był zawalony różnymi niepotrzebnymi, ale ciekawymi rupięciami, starym, zepsutym rowerem, który Andrzej od dawna zamierzał naprawić, kolekcja kaset wideo i audio, wędki, kosiarka do trawy, trampki i wiele innych rzeczy. Pewnie gdyby coś z tego zginęło, Andrzej nawet by tego nie zauważył, ale zniknięcia książek nie mógł nie zauważyć. Gdzie one się podziały? Zapytał Andrzej, wyciągając z szafy opróżnione pudło. Chyba nie wyrzuciłaś ich? Maria, która w tym czasie prasowała swój lekarski fartuch, spojrzała na męża i uśmiechnęła się. Nie, oczywiście, że nie, odpowiedziała. Oddałam je. Komu? Zdziwił się Andrzej i wypuścił pudło z rąk. Maria powiesiła fartuch na wieszaku i przez chwilę patrzyła na niego, jakby się nim zachwycała. W naszym szpitalu była niedawno akcja. Zbieraliśmy różne rzeczy, żeby pomóc nowo otwarte przedszkole w sąsiedztwie. Ktoś przyniósł zabawki, ktoś meble, a ja postanowiłam oddać książki. Niech dzieci czytają, rozwijają się. Masz coś przeciwko? Andrzej kopnął pudło z irytacją i przeleciało ono przez cały przedpokój, aż do drzwi wejściowych. Ja nie mam nic przeciwko. Chociaż te książki dostałem po zmarłej babci. Zawsze lubiłem je przeglądać. Mogłaś mnie uprzedzić, zanim je oddałaś. Jeśli chcesz, to mogę je odzyskać. Maria uśmiechnęła się ponownie. Andrzej pokręcił głową i ciężko westchnął. Dobra, niech dzieci czytają, rozwijają się. Tylko bądź tak dobra i u mnie, zanim weźmiesz coś z moich rzeczy. Maria spojrzała na niego jakimś dziwnym wzrokiem i cień przemknął po jej twarzy. Myślałam, że wszystko mamy wspólne. Sam tak mówiłeś. I ty, nawiasem mówiąc, też bierzesz moje rzeczy bez pytania. Pamiętasz, jak zszywałeś swój plecak na mojej maszynie do szycia i ją zepsułeś? Wtedy nie powiedziałam ci ani słowa. A serwis babci? Ani słowa o serwisie babci. Krzyknął Andrzej, wymachując rękami, to był wypadek. Sama to widziałaś. Poślizgnąłem się wtedy na psiej kupie. Ale mimo wszystko obyło się bez takich niespodzianek. Dogadaliśmy się. Maria kiwnęła głową i zaczęła składać bieliznę do komody. A Andrzej, siadając przy stole, Zaczął przeglądać papiery z pracy. Miał kiepski nastrój. Do wyczekiwanego urlopu pozostało już niewiele, a pracy było bardzo dużo. Za oknem świeciło ciepłe majowe słońce. Nie wytrzymawszy, Andrzej wstał ze krzesła, podszedł do okna i zasłonił je zasłonami. To pomogło na krótko, ponieważ bardzo szybko z ulicy dobiegły ich radosne okrzyki dzieci, które grały w piłkę na placu zabaw. Pora już, żebyśmy też mieli dziecko, opowiedziała cicho Maria, siadając, żeby odpocząć przy okazałym fikucie. Nie byłoby tak nudno. Tak, na pewno nie byłoby nudno, opowiedział ironicznie Andrzej. Taki by się zaczął harmider. Boże broń! O ciszy i spokoju można by zapomnieć. Maria wyjrzała przez małą szparę między dwoma zasłonami i zaczęła z zainteresowaniem obserwować dwie drużyny małych piłkarzy. Praca tak ją zmęczyła. Uśmiechnęła się smutno. Czyż można nie lubić dziecięcego śmiechu? Moim zdaniem nie ma nic przyjemniejszego niż dziecięcy śmiech. Praca pochłonęła Andrzeja tak bardzo, że słowa żony docierały do niego z dużym opóźnieniem. Nie odrywając wzroku od papierów, powiedział: wystarcza mi hałas tramwajów rano i wieczorem. Boję się, że śmiechu dziecka bym nie wytrzymał. Roześmiał się nerwowo, a Maria, zdając sobie sprawę, że mąż nie zwraca uwagi na jej próby rozmowy, zmęczona przymknęła bolące oczy. Byli razem już 4 lata. W tym czasie wydarzyło się wiele przyjemnego i nieprzyjemnego. Kupili własne mieszkanie i byli prawie szczęśliwi, ale czegoś w ich życiu wyraźnie brakowało. Maria zawsze chciała mieć dziecko i próbowała przekonać do tego męża, ale pragmatyczny Andrzej zawsze powtarzał to samo. Przepraszam, kochanie, ale na razie nie jestem na to gotowy. Wiesz, że mam teraz taki okres w życiu praca, praca i jeszcze raz praca. Poczekajmy trochę. Przecież jesteśmy jeszcze młodzi i wszystko przed nami. Maria westchnęła i nie odpowiedziała. Cudowny majowy wieczór nagle zmienił się dla niej w nieprzeniknione jesienne zmierzchy. Chyba mnie zdradza, poskarżył się Andrzej swojemu przyjacielowi Igorowi, z którym spędzał deszczowy sierpniowy wieczór w małej piwiarni. Czemu tak sądzisz? Zdziwił się Igor, popijając piwo. Tak po prostu, wziąłem i pomyślałem. Najpierw zaczęły znikać rzeczy. No wiesz, takie drobiazgi i książki, zabawki. Potem zniknęło kilka kosztowności, które jej podarowałem. Myślę, Igor, że znalazła sobie jakiegoś utrzymanka z dzieckiem. Prezenty dla faceta, a zabawki dla dziecka. Logiczne. Logiczne, zgodził się Igor. A jakie jeszcze masz dowody? Andrzej zamyślił się i podrapał po karku. Dowody. No, więcej chyba żadnych. To znaczy, jeśli nie liczyć częstych spóźnień Maszy w pracy. Ostatnio często tak znika.
Mówi, że zostaje na operacjach. Tylko że... Kłamie? Zapytał niedowierzająco Igor. A kto to wie? Może tak, a może nie. Tylko dziwne to trochę, czyżby na każdą jej zmianę przypadały operacje? Tak, to podejrzane. Uśmiechnął się Igor, zastanawiając się przy okazji, czy nie warto byłoby zamówić jeszcze jeden kufel. Tu trzeba sprawdzić, stary. Obserwować. Mam pewien pomysł. Podsuń żonie podsłuch i ją prześledź. Wtedy nie będzie żadnych wątpliwości. Tylko gdzie ja wezmę ten podsłuch? W sklepach chyba tego nie sprzedają. Roześmiał się Andrzej, dam ci pluskwę. Mam w domu kilka. Kupowałem dla nieżyjącego psa. Na wypadek, gdyby postanowił gdzieś uciec. Teraz na pewno nigdzie nie ucieknie. A pluskwy zostały. To całkowicie legalna i wygodna rzecz. Łączysz ją przez internet ze swoim telefonem i gotowe. Podjadę do ciebie po bratersku, jeśli chcesz. Andrzej pomyślał chwilę nad tą dziwną propozycją i uśmiechnął się. A czemu nie? Przynajmniej będzie zabawnie. Ale z drugiej strony, czy to nie jest trochę nieprzyzwoite? W końcu Masza to nie krowa, żeby wieszać na nią takie gadżety. 4 lata razem, jak nic. Masza to nie krowa, to prawda, powiedział Igor. A ty będziesz chodził z rogami, choć też nie jesteś bykiem. No co, jeszcze po jednym i jedziemy do mnie po pluskwę. Andrzej skinął głową i przywołał kelnerkę. Od długich rozmów sam poczuł suchość w gardle, a dusza uparcie domagała się jeszcze alkoholu. A wypiwszy jeszcze po kuflu, Andrzej i Igor wezwali taksówkę i pojechali na drugi koniec miasta. Obaj byli w doskonałych nastrojach. Piwo zrobiło swoje i przyjaciele nieustannie gadali i śpiewali piosenki, nie zwracając uwagi na taksówkarza, który prosił ich, żeby byli trochę ciszej. Dając mu nieco więcej niż było trzeba, Andrzej poprosił, żeby taksówkarz przejechał obok szpitala, w którym pracowała Maria, choć sam nie wiedział po co. Po prostu odpowiedział nierozumiejącemu jego prośby Igorowi. Taksówkarz skręcił w zaułek, przejechał prawie całą długą, wijącą się jak serpentyna ulicę i lekko zwolnił, widząc przed sobą szary szpital. Przycichły Andrzej uchylił okno i wystawił twarz na zewnątrz. Ciężkie, zimne krople natychmiast zaczęły uderzać go w twarz. Ale pomimo ulewnego deszczu Andrzej zobaczył to, co musiał zobaczyć, chociaż nie bardzo tego chciał. Jego żona w towarzystwie jakiegoś imponującego mężczyzny szybko zbiegła po schodach głównego wejścia i skierowała się do samochodu stojącego na parkingu. Stój! Krzyknął Andrzej, otwierając drzwi w biegu. Stój! Taksówka natychmiast się zatrzymała. Zatrzymali się również Maria z nieznanym Andrzejowi towarzyszem. Wyskoczywszy Szybko ruszył w ich kierunku i jeszcze kilkadziesiąt metrów dalej zauważył, że towarzyszący żonie osiłek ma niezwykle ciemny kolor skóry. Co ty tu robisz? Zapytała Maria, gdy Andrzej, całkowicie zdyszany, niemal nie upadł przed nią na asfalt. A ty co tu robisz? Krzyknął Andrzej, pokazując pięść. A co to za czarnuch jest obok ciebie? I dlaczego trzyma nad tobą parasol? Murzyn szeroko się uśmiechnął, pokazując duże, białe zęby. Po jego twarzy widać było, że wcale nie obraził się na obelgę Andrzeja. Właściwie to jest nasz lekarz, Wiktor Anatoliewicz, opowiedziała surowo Maria, zalewając się gęstym rumieńcem ze wstydu. Jest bardzo dobrym chirurgiem. Naprawdę? Skrzywił się z niedowierzaniem Andrzej, nie spuszczając wzroku z lekarza. Tak od razu nie widać. Raczej przypomina wodza. Wiktor Anatoliewicz wybuchnął śmiechem, a jego śmiech rozległ się falą po pustej ulicy. Widzę, że sporo pan wypił, młody człowieku. To twoje szczęście, że nie bije pijanych. Bo tak by ci przywalił, że musiałbyś spędzić tydzień na naszym oddziale szczękowo-twarzowym. Ja bym ci też przywalił, warknął Andrzej. Ale nie chce mi się zadzierać. Trudno powiedzieć, kto by wylądował na oddziale twarzowym, Wiktor Anatoliewicz nagle ruszył w jego kierunku. A Andrzej, czując, że zaczyna się robić gorąco, gwałtownie przyjął pozycję bokserską. Przestańcie! Wtrąciła się Maria, stając między mężczyznami. Wiktorze Anatoliewiczu, nie zwracaj uwagi na mojego męża. Widzisz przecież, że jest pijany. A ty, Andrzeju, natychmiast przeprosisz Wiktora Anatoliewicza i udasz się do domu. Zrozumiałeś? Andrzej westchnął z ulgą i skinął głową. Przepraszam, stary, uniosłem się. Powiedział szybko, ściskając ogromną łapę chirurga. Ty to, wybacz za czarnucha. Wiktor Anatoliewicz ponownie wybuchnął głośnym śmiechem i nic nie odpowiedział. Natychmiast idź do taksówki i szybko do domu, syknęła Maria. A co z tobą? Nie jedziesz ze mną? Zapytał mąż. Nie, mnie podrzuci Wiktor Anatoliewicz. Wiesz przecież, że nie znoszę zapachu alkoholu. Robi mi się niedobrze. A was tam, widzę, jest dwóch takich, pachnących. Spojrzała na wychodzącego z taksówki Igora, który zataczał się i podrygiwał, nie mogąc pójść do toalety. Machając mu ręką, Andrzej wsiadł do taksówki i kazał kierowcy jechać jak najszybciej. Robi się jej niedobrze, proszę bardzo. Mruknął Andrzej, obserwując, jak samochód czarnoskórego chirurga powoli wyjeżdża z parkingu. Mnie też robi się niedobrze. Od was wszystkich. Zamknął oczy i oparł się o oparcie siedzenia. Nie chciało mu się ani mówić.
Ani nawet myśleć. O tym, co wydarzyło się przy szpitalu, Andrzej boleśnie przypomniał sobie następnego dnia i długo przepraszał Marię, demonstrując szczerą skruchę. Nie zapomniał też o tym, że Igor dał mu podsłuch. Pozostawało tylko poczekać na odpowiedni moment i ukryć go w torebce niczego nie podejrzewającej żony. Ja to nic, wzdychała Maria, patrząc z wyrzutem na męża. Wstyd mi przed Wiktorem Anatoliewiczem. Taki szanowany człowiek, wspaniały specjalista, 15 lat praktyki, uratował setki istnień, a ty go czarnuchem nazwałeś. Czy ty w ogóle wiesz, że on się w tym mieście urodził i wychował, a jest czarnoskóry, bo jego dziadek pochodził z Afryki? Andrzej spojrzał łyni na żonę i pogłaskał ocierającego się o jego nogi Groumę. Pies był jedynym, który cieszył się na jego widok i patrzył na pana z psią radością, dziękując za poczęstunek. Ale ja o tym nie wiedziałem. No i co mam teraz zrobić? Powiesić się. Przekażę temu Wiktorowi Anatoliewiczowi, że przepraszam i że wycofuję wszystkie swoje słowa, a jeszcze kupię mu butelkę dobrego wina albo jakiś inny prezent. Maria złagodziła ton i, dokładając mężowi jeszcze naleśników, wyszła zza stołu. No dobrze, powiedziała, całując Andrzeja w czoło. Przeprosiny przyjęte, grzechy odpuszczone. Muszę gdzieś pojechać, a wy siedźcie tu i nie róbcie awantur. Zaraz wrócę i przywiozę wam coś pysznego. Surowo spojrzała na Groumę i pies wycofał się do salonu. Andrzej, doczekawszy, aż Maria zamknie się w toalecie, szybko pobiegł do przedpokoju i włożył do jej torebki podsłuch. Potem równie szybko wrócił i, wrzucając do ust złożony naleśnik, uśmiechnął się. Wywiodę cię na czystą wodę, moja droga. Niedługo wszystko się dowiem, wyszeptał, patrząc w okno. Andrzej siedział na balkonie i obserwował dziwną trasę żony, trzymając w ręku smartfon. Gruba czerwona kropka poruszała się po ekranie, krążąc w labiryncie ulic miasta. Oto zatrzymała się przy jakimś domu dziecka, spędziła tam trochę czasu, a następnie znów ruszyła w drogę, tym razem na ogromny cmentarz położony na obrzeżach miasta. Nie rozumiejąc, co to wszystko znaczy, Andrzej włożył kurtkę, znalazł w jednej z kieszeni kluczyki od samochodu i wyszedł z domu. Czerwona kropka znajdowała się w samym środku cmentarza i powoli pulsowała, przypominając małe serce. Andrzej odpalił silnik i pojechał tam, gdzie obecnie znajdowała się jego żona. Pod główną bramą cmentarną stał autobus i kilka samochodów. Andrzej zatrzymał swój samochód nieco dalej od nich i wysiadł. Było gorąco i sucho, gdzieś w oddali cicho zahuczał grzmot i znowu zapadła cisza. Niewielka grupka ludzi idących szeroką, dobrze utwardzoną ścieżką jak na komendę podniosła głowy do góry, słysząc nowy grzmot, który zabrzmiał znacznie wyraźniej.
Nie bardziej groźnie. Wycierając pot z czoła, Andrzej niepewnie skierował się w stronę bramy i natychmiast się zatrzymał, zauważając swoją żonę, która szła, trzymając za rękę jakiegoś chłopca, trzymającego w swoich rękach tego samego białego zająca, którego Andrzej podarował żonie na urodziny. Maria również zauważyła męża i jakoś dziwnie się do niego uśmiechnęła, od tego uśmiechu Andrzejowi zrobiło się zimno w środku. Co ty tu robisz? Zapytał, gdy żona podeszła bliżej. Maria położyła rękę na ramieniu chłopca i ten przestraszony cofnął się do tyłu, chowając się za jej plecami. A ty co tu robisz? Odpowiedziała Maria pytaniem na pytanie. Postanowiłeś mnie śledzić, a swoją drogą znalazłam to. Wyjęła z kieszeni swojej lekkiej bluzki mały czarny przedmiot i Andrzej rozpoznał w nim nadajnik dla zwierząt domowych. Może wyjaśnisz, co to wszystko znaczy? Jakoś bardzo nieprzekonująco zażądał. Maria kiwnęła głową i nie mówiąc ani słowa, skierowała się do ławki stojącej przy ogrodzeniu. Andrzej poszedł za nią. Nogi zrobiły mu się jak z waty i nieprzyjemnie drżały, jak u dziecka, które nabroiło. To Nikita, powiedziała Maria, przedstawiając mężowi przycichłe dziecko, siedzące obok. Dzisiaj chowano jego mamę. 2 miesiące temu potrącił ją samochód, przywieziono ją do naszego oddziału. Zrobiliśmy wszystko, co mogliśmy, ale zapadła w śpiączkę. I teraz, ogólnie rzecz biorąc, Nikita jest zupełnie sam. Maria wstała i długo patrzyła na chłopca, siedzącego w objęciach zająca. Chłopak wyglądał bardzo nieszczęśliwie. Pomimo że do tej pory nie wydał z siebie żadnego dźwięku, z jego oczu płynęły duże łzy. Andrzejowi zrobiło się nieswojo, chwycił żonę za rękę i odprowadził ją na bok. Masza, ja nie wiedziałem, trzeba było mi od razu o wszystkim opowiedzieć. Maria surowo spojrzała na męża i zacisnęła zbladłe usta. Chciałam, wycedziła. Ale ty zawsze byłeś zajęty i nie chciałeś mnie słuchać. Wcale się nie spodziewałam, że zachowasz się jak zazdrosny dureń, zniżając się do takiej podłości jak porzucenie pluskwy. A jeśli już tak bardzo chcesz wyjaśnień. Maria odwróciła się do chłopca i wskazała na niego ręką. Proszę, zając jest na miejscu. Książki też oddałam Nikicie. A co do biżuterii? Zastawiłam ją w lombardzie, żeby opłacić leczenie i opiekunkę jego matki. Mam nadzieję, że teraz jesteś zadowolony. A teraz nie chcę cię widzieć. I ona, gwałtownie odwracając się na obcasach, odeszła, pozostawiając męża stojącego samego. Andrzej ruszył za żoną, ale zrobiwszy zaledwie kilka kroków, ponownie się zatrzymał i spojrzał na pustą ławkę. Jakaś kobieta, prawdopodobna wychowawczyni z domu dziecka, wzięła chłopca za rękę i poprowadziła do autobusu. Ponownie rozległ się grzmot, przetoczył się falą po całym niebie, powodując wstrząs. Pierwsze ciężkie krople deszczu spadły na ziemię i na wszystkich tych, którzy jeszcze nie zdążyli się schować. Ludzie pospiesznie wsiedli do autobusów i samochodów i odjechali.
Andrzej został sam przy opustoszałym cmentarzu. W środku czuł tylko taką samą zimną i ciemną pustkę. Andrzej nie widział żony już od miesiąca, starał się żyć jak dawniej, chodził do pracy, spotykał się ze znajomymi, siedział w ulubionej piwiarni, która stała się dla niego drugim domem. W mieszkaniu pojawiał się bardzo rzadko, po odejściu Marii zrobiło się tam zupełnie cicho i nieprzyjemnie. Andrzej zaglądał tam po pracy, żeby sprawdzić i nakarmić Gromę, a potem znów zamykał drzwi i szedł do piwiarni. Właśnie tam niespodziewanie spotkał kogoś, kogo wcale się nie spodziewał zobaczyć. Stało się to pewnego ciepłego wrześniowego wieczoru. No cześć! Usłyszał Andrzej za sobą czyjś znajomy bas. Pamiętasz mnie? To ja, Mumba Jamba. Andrzej odwrócił głowę i zobaczył za sobą Wiktora Anatoliewicza. Chirurg dobrodusznie się uśmiechał, pokazując olśniewająco białe zęby. Głośno przełknąwszy ślinę, Andrzej skinął głową na powitanie i gestem zaprosił chirurga, żeby usiadł. Tak, wyglądasz całkiem źle, pokręcił głową Wiktor Anatoliewicz, uważnie przyglądając się Andrzejowi. Przynajmniej śpisz. Nie mogę zasnąć. Zachrypiał Andrzej. Bezsenność. A co ty tu robisz? To samo co ty, zaśmiał się chirurg. Szedłem obok i pomyślałem, że wstąpię. Spotkałem ciebie, więc znaczy, że nie przyszedłem na próżno. A tak w ogóle, Masza cię pozdrawia. Jak się czuje? Ożywił się Andrzej. Normalnie, pracuję. Czasami wspomina o tobie. Narzeka, że do niej nie dzwonisz i nie piszesz. Sama mogłaby zadzwonić. Zmarszczył brwi Andrzej. Dzwoniła, ale nie mogła się dodzwonić. Andrzej nagle przypomniał sobie, że wpisał numer żony na czarną listę i nic nie powiedział. Wiktor Anatoliewicz tymczasem zamówił sobie i Andrzejowi jeszcze piwa i siedział, podpierając podbródek pięścią. Moja żona umiera. Lekarze mówią, że zostało jej niewiele czasu. Parę miesięcy, może pół roku, jeśli będzie miała szczęście. Jeżdżę do niej każdego wieczoru i ciągle pytam, jak się czuje. Nie wiem, po co to robię, skoro i tak wszystko jest jasne. Chyba tak trzeba. Ja tak muszę. Chcę wiedzieć, że u niej wszystko w porządku, chociaż tak nie jest. Z każdym dniem słabnie, ostatnio zupełnie przestała chodzić. A ja ciągle pytam, czy u niej wszystko dobrze. Wiktor Anatoliewicz przesunął dłonią po twarzy i smutno się uśmiechnął. Współczuję, mruknął Andrzej. Mam nadzieję, że rzeczywiście wszystko będzie dobrze i twoja żona wyjdzie z tego. Zawsze trzeba wierzyć w to, co najlepsze. Chirurg nie odpowiedział, tylko milcząco spojrzał na Andrzeja, a w jego spojrzeniu było pełno tęsknoty i żalu.
Zawsze ciężko jest tracić tych, których się kochało, opowiedział Wiktor Anatoliewicz, zaciskając spoconą dłoń. Zwłaszcza przez własną głupotę. Przecież rozumiesz, o czym mówię. Niespodziewanie wyciągnął obie ręce do przodu i chwycił Andrieja. Twoja żona cię kocha, idioto, wysapał Wiktor Anatoliewicz. Nie wiem, co ona w tobie widzi, ale to, że nie może bez ciebie żyć, to fakt. A ty, Matołku, tego w ogóle nie rozumiesz. A teraz wyobraź sobie, że jesteś na moim miejscu, a Masza jest na miejscu mojej żony. Co byś wtedy zrobił? Puścił Andrieja, a ten o mało się nie przewrócił do tyłu. Doceniaj to, co masz, powiedział pouczająco Wiktor Anatoliewicz, wstając od stołu. Bo w każdej chwili możesz stracić wszystko, co masz. Wsadź sobie swoje urazy głęboko i zadzwoń do niej. Bardzo czeka na twój telefon. I chirurg, mocno klepnąwszy Andrieja w plecy, ruszył w stronę wyjścia. Andriej czekał na żonę przy małej pływającej restauracji, tej samej, w której 5 lat temu odbyła się ich pierwsza randka z Marią. W rękach trzymał wielki bukiet białych róż. Te kwiaty, które Maria bardzo lubiła, Andriej nie wręczał jej już od bardzo dawna. Teraz chciał naprawić tę pomyłkę i skupił wszystkie białe róże, jakie tylko znalazł w mieście. Gdy zobaczył idącą w oddali żonę, serce Andrieja zaczęło bić tak samo mocno, jak za pierwszym razem, gdy ją zobaczył. Powoli, jakby płynąc w powietrzu, Maria zbliżyła się do męża i serdecznie się uśmiechnęła. Ojej, ile róż! Powiedziała z zachwytem, przyjmując bukiet. Gdzie my je wszystkie pomieścimy? Mamy w domu dużo miejsca, odpowiedział cicho Andriej, spuszczając wzrok. Od kiedy odeszłaś, zrobiło się tam całkiem pusto. I jeszcze znajdzie się miejsce dla tego chłopca. Nikita, chyba tak ma na imię. Andriej długo czekał na odpowiedź żony, ale ona milczała i milczała, oglądając i głaszcząc delikatne białe płatki. Oczywiście, powiedziała nagle Maria, biorąc męża za rękę. Znajdzie się miejsce i dla niego. Andriej westchnął z ulgą. Ciężka lodowa bryła, która leżała na jego sercu przez cały ten długi miesiąc, nagle stopniała. Nie wiadomo, kto zdołał ją roztopić. Czy było to jasne wrześniowe słońce, czy ciepły uśmiech, który pojawił się na ustach żony. Najważniejsze, że wszystko już było za nimi. Dziękuję wszystkim za wysłuchanie. Będę wdzięczna za polubienie filmu. Do zobaczenia.